Dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Państwa z książką Sztuka bycia razem, za którą odpowiadają Agata Stola, Robert Kowalczyk i Dawid Krawczyk. Zaglądam do wstępu, patrzę na swoją ściągawkę, wstęp oczywiście w środku w książce. Żyjemy w Polsce, nie łudźmy się, szanse na to, że otrzymaliśmy porządną edukację seksualną są niewielkie, wprost odwrotne do szans, że na naszą wizję seksualności miały wpływ konserwatywne zabobony i uprzedzenia. To wszystko widać później na naszej kanapie, mówią Agata Stola i Robert Kowalczyk, specjaliści, których na co dzień mogą Państwo spotkać w Instytucie Psychoterapii i Terapii Seksuologicznej SPLOT w Warszawie. Po lekturze Sztuki bycia razem bardzo dużo, drodzy Państwo, myślałam o tym, że często się różnimy jako ludzie i to w wielu sprawach. Myślę zarówno o poglądach na politykę, o, myślę o różnicach w sposobie wrażliwości, odbioru świata, ale w takiej bazie myślę, że wszyscy jednak jesteśmy do siebie bardzo podobni. Co mam na myśli mówiąc baza? Baza to jest to, że chyba każdy z nas jednak dobrze się czuje, kiedy jest słyszany, kiedy jest widziany i kiedy jest kochany. Bardzo wielu z nas się czegoś wstydzi i czasem jest to wstyd uświadomiony, a czasem nieuświadomiony, ale to właśnie ten wstyd potrafi hamować różnego rodzaju nasze działania. Myślę, że jesteśmy też bardzo podobni w tym, że boimy się wykluczenia, boimy się oceny. I ta książka uświadomiła mi, jak wiele cierpienia, naprawdę wiele cierpienia można by uniknąć, gdybyśmy nauczyli się szczerej rozmowy. Dotarło też do mnie, że czasami mam wrażenie, że dużo łatwiej nam się nawet przed kimś rozebrać fizycznie, niż pozwolić sobie na taką nagość mentalną. Oczywiście wiem, że odsłonięcie się wystawia człowieka na ryzyko zranienia, ale jednocześnie bez tego odsłonięcia się emocjonalnego nie ma szansy na to, żeby wydarzyły się w naszym życiu rzeczy najpiękniejsze. Myślę o czułości, o bliskości, o zaufaniu i o miłości. Dlatego nie mam wątpliwości co do tego, że warto zainwestować swój czas w czytanie, w pogłębianie wiedzy, w sprawdzanie różnych perspektyw. Jak poradzić sobie z tym, że w związku pełnym bliskości, czułości wygasa seksualna namiętność? Czy libido może wrócić po miesiącach, a czasami nawet latach uśpienia? No i jakie komplikacje wiążą się z tym, że co innego nas podnieca, a co innego daje nam poczucie bezpieczeństwa? Między innymi na takie pytania odpowiadają specjaliści, a odpowiadają Dawidowi Krawczykowi, dziennikarzowi, który w świetny sposób tę rozmowę poprowadził. Powiem Państwu, że ostatnio stwierdziłam, że po prostu powinnam Państwu czytać fragmenty książki, bo uważam, że najlepiej Poczuć, czy konkretne tematy, sposób pisania, rytm języka odpowiada. I wtedy Państwo będą wiedzieć mniej więcej, w jakie rejony zabiera konkretna książka, tym razem Sztuka bycia razem. Więc mam kilka fragmentów, które zarysują nam tematykę spotkań. Z jednej strony mogę powiedzieć, że to jest rozmowa na temat seksualności, cielesności, ale też rozmowa na temat wartości, na temat tego, że niby kończy nam się patriarchat, a jednak często nawet łapiemy się sami ze zdziwieniem, jak wiele takich patriarchalnych myśli pojawia się w umysłach, wydawałoby się otwartych, gotowych na zmianę. Więc można również te swoje myśli i uczucia prześledzić dzięki tej rozmowie. A ja zostawiam teraz Państwa z fragmentami książki, które dla Państwa zacytuję, a pociąg dalszy odsyłam do lektury. No to jedna z wypowiedzi Roberta Kowalczyka brzmi następująco. Dzisiaj przynajmniej teoretycznie mężczyzna ma już prawo wyrazić smutek, powiedzieć, że się źle czuje, albo nie mieć ochoty na seks, albo przynajmniej nie mieć jej zawsze i wszędzie. W praktyce wygląda to inaczej. Jeden z moich pacjentów był długo zachęcany przez żonę, żeby więcej mówił o tym, jak czuje się w pracy. Kiedyś w końcu zebrał się i powiedział, zwierzył jej się w sypialni, że czuje się nieszanowany przez kolegów, pomiatany przez szefa, rozpłakał się. A później w gabinecie usłyszał, kiedy mój mąż wyraża emocje, nie czuję się przy nim bezpiecznie. Kolejna wypowiedź Roberta Kowalczyka. Za zdradę odpowiedzialność spada na zdradzającego. Ale już kryzys w związku, który zdradę poprzedził, to odpowiedzialność pary. I kolejny fragment odnoszący się do tego wątku. Niektórym nie zależy na tym, żeby pracować nad związkiem po zdradzie, bo kiedy są w pozycji ofiary, zyskują idealne narzędzie do dyscyplinowania partnera. Przy tym związku związanym ze zdradą pojawia się też przejmująca wypowiedź Agaty Stoli, pokazująca, jak dwie strony w związku czasami potrafią cierpieć i przez to, że ze sobą otwarcie nie rozmawiają, to cierpienie tylko narasta, zamiast w pewien sposób zostać uleczone. To fragment dla Państwa. Czuła się niezauważona, niedoceniona, to opowieść o jednej z pacjentek, nieatrakcyjna w oczach swojego męża. On z kolei przyznał, że ze względu na swoje problemy z erekcją podkopywał jej poczucie atrakcyjności. Wiedział, że jak zgasi w ich związku namiętność, to nie będzie musiał konfrontować się ze swoim problemem. Kiedy on jej to powiedział, wylało się z nich morze łez. Musiałam pójść do drugiego gabinetu po nowe opakowanie chusteczek. Dla nich to doświadczenie zdrady i ciężka praca, którą wykonali później, stały się szansą na odbudowanie swojej wspólnej seksualności. Mówili potem, że dzięki odblokowaniu tej szczerej komunikacji dużo bardziej się sobie podobali. I jest też taki wątek dotyczący tego, i przyznaję, że to mnie zaskoczyło, dotyczący tego, o co najczęściej ludzie się kłócą w związku. Nie wiem, na co by Państwo postawili. Okazuje się, że najczęściej kłócimy się o pieniądze. I byłam zaskoczona, tak przynajmniej wynika z rozmowy, którą Państwo znajdą w książce, że nawet w małżeństwach z długoletnim stażem partner potrafi nie wiedzieć, jakie są zarobki partnerki czy partnera.
No a druga rzecz, o którą kłócą się ludzie, to bałagan, albo inaczej, porządek, sprzątanie. I to też jest bardzo ciekawe, że myślimy często o tej sypialni, życie seksualne, ale to wszystko łączy się z takim zwyczajnym życiem, logistyką, tym jak nam jest od rana do wieczora. To naprawdę wpływa na nastrój i na to, czy ludzie są wieczorem w sensie seksualnym sobą zainteresowani, więc ten wątek też jest bardzo ciekawy. No i pojawiają się też takie opowieści osobiste. Bardzo się uśmiechałam przy zdaniu, które wypowiada Agata Stola, bo jest w nim dużo takiego ciepła i myślę, że to jest taka opowieść, która daje nadzieję na to, że taką mm, życzliwą uważność, zainteresowanie drugą osobą da się pielęgnować przez całe życie, ale to wymaga właśnie wysiłku, to się samo nie dzieje. A Agata Stola mówi między innymi: mój dziadek, który przeżył z babcią większość swojego życia, po czterdziestu latach małżeństwa nadal zostawiał babci liściki z jakimiś miłymi limerykami. Pamiętam, że jako mała dziewczynka podkradałam je i bardzo chciałam zrozumieć, o co w nich chodzi, ale oni mieli taki swój własny, erotyczny dialog. Piękne czasy. To życzę Państwu, żeby w nas wszystkich była taka energia, która pozwala przekazywać miłość w takich drobnych gestach, czułość i zainteresowanie drugiej osobie. I zapraszam do lektury książki Sztuka bycia razem. Agata Stola, Robert Kowalczyk, Dawid Krawczyk. Rekomenduję i czekam na Państwa wrażenia po lekturze. A dzisiaj zapraszam na spotkanie. Widzimy się, przypomnę, wieczorem o godzinie dwudziestej trzydzieści. Agata Stola i Robert Kowalczyk na pokładzie Rozmawiam, bo lubię. Do zobaczenia.